Musisz to obejrzeć, jeśli uważasz, że magia to tylko bajki. Historia jest pełna dziwnych rytuałów i tajemniczych manuskryptów. Oddzielmy fakty od fikcji. W czasach starożytnych ludzie naprawdę wierzyli, że magia może zmienić ich świat. Źródła historyczne, takie jak egipska Księga Umarłych czy średniowieczne grymuary, uczyły wszystkiego. Od przywoływania duchów po warzenie eliksirów miłosnych. Ale najciekawsze jest to, że wiele z tego, co nazywamy magią, było w rzeczywistości wczesną nauką, ziołowymi lekarstwami, astronomią, a nawet sztuczkami matematycznymi. Jasne, niektóre mity przesadzały. Latające miotły i kule ognia to była czysta fantazja. Ale granica między magią a prawdziwą wiedzą była bardzo płynna. Więc następnym razem, gdy będziesz czytać o starożytnych czarodziejach, pamiętaj, ich magia często torowała drogę prawdziwej nauce. Szok, prawda?